Hej, zapraszam Was dzisiaj na test kolejnego innowacyjnego produktu od Farmony. Jest to DUO MASKA z wyciągiem z bursztynu. Dla mnie w ogóle to jest fantastyczne, że jest to produkt inspirowany bardzo mocno blogosferą. Fajne jest to, że tak duża firma jak Farmona bierze pod uwagę opinie z blogów. To nie tylko ta strona pisząca, ale też oczywiście czytelnicy i jest to oczywiście ta strona ważniejsza blogosfery. I właśnie do czytelników blogów też jest ten produkt adresowany, którzy wiedzą, o co chodzi, którzy wiedzą, o co chodzi w pielęgnacji włosów i którzy chcą testować nowe metody. Nazwa bierze się stąd, że tutaj zalecane jest stosowanie tego produktu jako metoda omo, czyli odżywka, mycie, odżywka. Jest to świetna metoda dla włosów zniszczonych, przesuszonych na długości i wrażliwych. Zabezpieczanie odżywką włosów przed myciem powoduje, że szampon ich nie wysuszy, jeżeli na przykład jeszcze nie do końca jesteście wprawieni w prawidłowym myciu włosów i dużo szamponu wam leci na długość. Ogólnie niezalecane jest to, żeby jakby prać bardzo mocno włosy na długości, ale wiadomo, czasem coś tam może zlecieć niżej niż tego chcemy. Odżywka nałożona przed myciem nie jest bezsensowna. Część osób y, myśli, że to jest marnowanie produktu, że to nic nie daje, ale daje. Przede wszystkim zabezpieczana jest wilgoć we włosie przed ucieczką. Jeżeli chodzi o nawilżenie włosów, to właśnie o to nam chodzi, żeby zamknąć nawilżenie we włosie i żeby później zapobiec jego uciekaniu. Takie dwuetapowe mycie, a w zasadzie to trzyetapowe, bo jest odżywka, później mycie, później jeszcze raz odżywka ta sama albo inna. W tym przypadku może być to oczywiście ta sama. Daje nam praktycznie gwarancję tego, że maksymalnie zabezpieczamy włosy przed, przed myciem. Zostańcie koniecznie do końca tego filmu, bo będzie okazja, żeby wygrać taką właśnie duo maskę w rozdaniu. Rozdanie będzie na grupie WŁOSING, na którą serdecznie zapraszam. Tam zawsze znajdziecie jakiś fajny konkurs, coś, coś fajnego do wygrania, więc tak będzie też z duo maską. Jestem oczywiście mega ciekawa waszych efektów. Tak samo jak pamiętacie może kurację Jantar, którą testowałam też tutaj na kanale. Wiem, że bardzo dużo osób właśnie korzystało z tego filmu, żeby się dowiedzieć, czy może u nich się sprawdzi, albo żeby podzielić się swoją opinią, więc jeżeli jesteście ciekawi o opinię o kuracji Jantar, to oczywiście zapraszam do tamtego filmu, a tutaj zaraz zaczynamy, ale zanim zaczniemy, no to mój film nie <laughs> obędzie się bez analizy składu oczywiście. Tutaj w skład mamy naprawdę bogaty. Zaraz po wodzie, która jest bazą każdej odżywki, jakby to jest normalne, jest olej awokado, który jest olejem jednonienasyconym, jest bardzo fajny na lato, fajnie ochroni nasze włosy przed promieniami słonecznymi. W ogóle jeżeli chodzi o oleje jednonienasycone, to one są naprawdę spoko, to jest też na przykład olej makadamia, można je stosować też solo jako zabezpieczenie przed słońcem po wszystkim, już po całym myciu, na przykład zamiast serum, jeżeli nie chcecie stosować serum silikonowego. Dalej mamy glicerynę, czyli nawilżacz i tutaj to, co wspominałam, czyli nawilżenie i zamknięcie nawilżenia, właśnie po to jest tutaj ta gliceryna. Gliceryna ma takie właściwości, że czasem potrafi spuszyć, ale tutaj jest fajna kompozycja i jest szansa, że nawet jeżeli gliceryna Was normalnie puszy, to w połączeniu z tymi składnikami będzie wszystko ok. Kokos, olej kokosowy, więc tutaj może być jedyne co, jeżeli nie tolerujecie oleju kokosowego, to on tutaj jest dość wysoko w ogóle, bardzo jest ta odżywka maska treściwa. Jakby opakowanie jest odżywkowe, a konsystencja i skład jest typowo maskowy. Bardzo jest to gęsty produkt, więc od razu też mówię, że nie trzeba nakładać dużo, zresztą zaraz Wam pokażę. Dalej mamy bazy emolientowe i jeszcze pomiędzy nimi jest lekki silikon, silikon lotny. On jeszcze bardziej wzmacnia ochronę przed uciekaniem wilgoci, plus ja chcę zrobić nałożenie z wczesaniem. Wiecie, ja wczesywanie uwielbiam i do wczesywania u mnie o, o wiele lepiej się sprawdzają odżywki z silikonem niż te bez. Dodatkowo silikon pokrywa włosy i ułatwia ślizganie się szczotce. Pokażę Wam zaraz jaką szczotką, oczywiście moją ulubioną typu paddle brush, też są filmy na kanale, jaka jest moja ulubiona. Olej jojoba, czyli kolejny olej, naprawdę, jeśli chodzi o oleje, jest tutaj ich sporo i różne typy, nasycone jak kokosowy, jedno nienasycone jak awokado. Mamy glikol propylenowy, czyli kolejny nawilżacz. No i teraz już jakby schodzimy do takich dodatków mniejszych, ale które są po prostu w mniejszej ilości dodawane, bo to są różne ekstrakty, różne właśnie specjalne esencje, które nadają właśnie ten charakter produktowi, których nie musi być tak dużo jak na przykład bazy, ale które stanowią w zasadzie o właściwościach produktu. Kluczowy ekstrakt z bursztynu. Mega mnie to cieszy, że jakby ta linia, która nazywa się jantar, czyli no bursztyn, i która tutaj ma też na etykiecie bursztyn i jakby bardzo charakterystyczne, kojarzy się to od razu z bursztynem, faktycznie ma ten ekstrakt i to jako pierwszy z ekstraktów, więc za to też mega plus. Dalej mamy lipidy z mleka, ceramidy, mamy ekstrakt z rozmarynu, mamy trochę oleju słonecznikowego, mamy dalej konserwanty, też fajnie, bo przy końcu jeszcze jest kwas mlekowy. On różnie jest dodawany dla różnych celów, albo dla regulacji P H, albo też dodatkowo właściwości konserwujące. Przede wszystkim właśnie to równoważenie P H w sumie. Często kwas mlekowy może pomóc, jeżeli macie jakieś nadbudowy, na przykład minerałów na włosach, jeżeli jest twarda woda, też ma takie lekkie właściwości chelatujące, jak w sumie każdy kwas dodany do, do produktu, więc, więc to też może pomóc zmiękczyć włosy i nadać im takiej mięsistości, bo czasem na przykład właśnie nadbudowy minerałów mogą powodować, że włosy są nieprzyjemne w dotyku, matowe i, i w ogóle takie beznadziejne. <laughs> Także to może nam pomóc. I teraz przejdźmy do stosowania, czyli najpierw w instrukcji jest, żeby zwilżyć włosy. To też zrobię i zrobię tak, że będę nakładała maskę nie na całą długość włosów od po prostu skóry, tylko na powiedzmy długość od kucyka, albo nawet troszkę niżej.
Bo tutaj mam właśnie tę suchszą część i to głównie o to chodzi, żeby zabezpieczyć tę część, która jest suchsza, wymaga ochrony, a później, żeby nałożyć na przykład już też albo na ten sam rejon, albo na trochę wyżej, albo na trochę niżej. Tutaj musicie sobie wyczuć, w jakich rejonach który etap będzie Wam bardziej potrzebny. Czy bardziej zabezpieczenie, czy bardziej drugi etap odżywkowania, taki, po którym już spłuczecie i zostanie ta warstewka ochronna, czy chcecie ją mieć wyżej, czy niżej. Jeżeli na przykład maska będzie dla Was trochę za ciężka, to drugi etap zróbcie od niżej, a jeżeli potrzebujecie mocnego dociążenia, no to od wyżej. Nie nakładałabym na skórę głowy, tylko no powiedzmy właśnie od, od długości tutaj ucha. E, także lecę zwilżać i będę nakładać pierwszy raz. No to włosy, jak widzicie, już są zwilżone. Teraz będę nakładała. Normalnie nakładałabym pewnie głową w dół, bo trochę mi łatwiej, ale chcę Wam pokazać, jaka jest konsystencja produktu i w ogóle całe nakładanie, o co w tym całym omo chodzi. Myślę, że taka porcja odżywki wystarczy mi na zabezpieczenie włosów po dwóch stronach. Nawet nie wiem, czy nie za dużo, bo nie wiem, czy widzicie, jak gęsta jest to odżywka. Zupełnie nie spływa z dłoni, bardzo dobrze się trzyma, więc obstawiam, że będzie bardzo wydajna, bo to była moja trochę, powiem Wam szczerze, obawa, że skoro to jest maska na dwa etapy, oj, zdecydowanie za dużo wzięłam, no ale już trudno, <laughs> muszę nałożyć. Więc widzicie, od razu Wam mówię, że można było spokojnie nałożyć tego mniej. Nałożę z kolei wyżej. Ale to jest mój pierwszy test tego produktu, więc nie wiedziałam, czy tak standardowo, czy, czy ile tej odżywki w zasadzie nabrać. Konsystencja jest bardzo przyjemna. Ja wyczuwam te silikony w konsystencji. Trochę sobie wetrę w dłonie, zawsze to robię, jak mam resztkę odżywki. I ja oczywiście lubię wczesywać, więc ja wczeszę na mm, obu etapach nakładania, czyli teraz i po myciu. I też wtedy mniej plączą mi się włosy. Teraz teoretycznie nie trzeba w ogóle nawet czekać, żeby cokolwiek się tutaj zadziało. Jeżeli chcecie, możecie sobie posiedzieć pięć minut z taką maską, ale jak już powtarzałam, chodzi o zabezpieczenie przed szamponem, czyli teraz idę myć jakimś prostym S L S-owym, S L S-owym szamponem skórę głowy i resztę mam już zabezpieczoną, więc w sumie czy poleci dalej, czy nie, wszystko jedno, bo i tak nic z włosami złego nie zrobi, a ja potrzebuję trochę takiego odświeżenia, odbicia u nasady po wyjeździe, bo wiecie, w czasie wyjazdu to człowiek trochę mniej myśli o pielęgnacji włosów, więc przyda mi się mocniejsze oczyszczenie. Jak widzicie, jestem już po myciu włosów. Przy zmywaniu powiem Wam, że było naprawdę fajne uczucie. Czuć było, że szampon spływa razem z maską, więc teraz już nauczona doświadczeniem nałożę mniej, czyli myślę, że tyle spokojnie wystarczy mi produktu. Rozsmaruję w dłoniach, nałożę na włosy tak gdzieś od połowy, bo ja teraz, jak mówiłam Wam wcześniej, szukam takiego odbicia u nasady, odświeżenia włosów, ale za to byłam na wyjeździe, więc nie miałam czasu na włosing, to zrobię sobie włosing z tą właśnie duo maską i ciekawa jestem, jakie będą efekty.
Seen before.
You helped me out of the dark. I always wonder if you were left without a mark.
Powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, bo po pierwsze włosy nie są obciążone, jak można by się obawiać po zawartości silikonu w składzie. Zdecydowanie są raczej, powiedziałabym, wręcz pełne objętości i bardziej, zobaczcie, odbite w sumie dość u nasady, jak na moje długie włosy, które no siłą rzeczy, siłą grawitacji wręcz <laughs> po prostu przyklapują naturalnie. Tak tutaj objętość jest i taki wiatr we włosach. Wiecie, ja lubię zawsze zdjęcia na przykład w ruchu, a wtedy jeżeli włosy są takie bardziej puchate, to te zdjęcia też od razu fajniej wychodzą, więc jak dla mnie jak najbardziej. Trochę się obawiałam, że na przykład produkt może być trochę za ciężki dla niektórych. Dla mnie zdecydowanie nie jest za ciężki. Zdecydowanie jest taki w punkt fajny jako taka średnio ciężka odżywka. Ustawiłabym ją gdzieś tak po środku skali, nie jako coś najcięższego i też nie jako taka typowa leciutka odżywka, bo jednak są tam silikony, jest tam bardzo dużo olejów. O, bardziej jest to taka typowa olejowa odżywka, powiem wam. Moje włosy właśnie tak reagują podobnie na dodatek w ogóle olejów do odżywki. Stąd właśnie wnoszę, że tam musi być sporo olejów i ten olej kokosowy, który u mnie dodaje faktycznie trochę objętości, ale też nie ma, nie ma puchu, no z tego co tutaj widać, więc jestem bardzo zadowolona i też jestem zadowolona z tego, że wreszcie metoda OMO uderzyła w mainstream i że każdy może sobie tego spróbować i być może się zainspirować, bo może ktoś zobaczy to, ten produkt i wpadnie na pomysł, o sprawdzę w ogóle o co chodzi, wpadnie na jakieś blogi, wpadnie na grupę WŁOSING i po prostu już się wciągnie do końca życia. Wyszło słońce, więc jeszcze mogę wam pokazać, jak tutaj ładnie włosy się błyszczą. Wprawdzie teraz nie są za bardzo przeczesane, ale naprawdę blask jest w porządku, nawet przy końcówkach i o to właśnie chodziło, żeby końcówki nabłyszczeć i zabezpieczyć. Więc myślę, że to tyle z mojej recenzji. Dajcie koniecznie znak, czy macie ochotę wypróbować ten produkt. Czatujcie na Włosingu na konkurs, bo pamiętajcie, że będzie coś w stylu takiego rozdania. Bardzo dziękuję oczywiście za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Distant fire burning low.